No to zaczynamy. Witam Was serdecznie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to pamiętaj, aby to zrobić, najlepiej z dzwoneczkiem, aby niczego nie ominąć. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat, który nas nurtuje bardzo często i zastanawiamy się, kim chcę być. Czy może chcę być kimś, ale nie wiem kim. Zapraszam na odcinek. Chcę być kimś, ale cóż znaczy bycie kimś? Przecież jesteś kimś, jesteś sobą, jesteś pewną osobą, spełniasz pewną swoją rolę społeczną, jakąś określoną funkcję. Więc musisz wiedzieć najpierw, co znaczy być kimś dla ciebie. To pewnego rodzaju jest szyfr. To tak jak ktoś postrzega dom. Myśli kategoriami, które zna. Na przykład zna swój dom i w głowie ma wyobrażenie swojego domu, kiedy słyszy słowo dom. Kiedy widzi swój dom ciągle, nieustannie żyje w nim, to widzi go w wyobraźni również, jeżeli słyszy słowo zaszyfrowane dom, tak samo kubek, tak samo stół. I słowo ktoś, bycie kimś, słyszy i chce być kimś. Ale też znowu dla każdego to ktoś, to bycie kimś oznacza co innego. Ważne jest, aby ustalić, co znaczy to dla tej osoby. Bo jeżeli mówi komuś, że no, chciałabym zostać kimś, to rozmówca może niekoniecznie wiedzieć, co to znaczy to być kimś. Bo dla kogoś bycie kimś to znaczy, że bycie celebrytą, a dla innej osoby bycie kimś to znaczy kimś wartościowym, kto zawsze mówi prawdę, jest szczery w rozmowie. Ważny jest kontekst sytuacyjny, to wokół czego żyjesz, albo raczej co wokół ciebie się dzieje, co ciebie kształtowało, na co patrzyłaś przez całe życie. I to wygenerowało pewnego rodzaju twoje chęci i coś lub ktoś jest dla ciebie pewnego rodzaju jakimś ideałem, jakimś czymś, do czego chcesz dążyć. Chcesz być jak ktoś.
Ważne, abyś zastanowiła się, kto jest dla Ciebie pewnego rodzaju wzorem, mędrcem. Kto, za co przede wszystkim, co takiego robi, co podziwiasz. Bo czasami na pierwszy rzut oka nam się wydaje, że bycie kimś to jest naprawdę kimś znanym, kimś popularnym, kimś, co dużo osób podziwia. Ale bardzo często jest to też tak, że sugerujemy się, bo ktoś jest podziwiany przez wiele osób, wobec tego pewnie na to zasługuje, aby być podziwianym, więc stwierdzamy, dobra, to my też podziwiamy. Tylko czy to podziwianie przez nas jest takie faktycznie szczere? Bo może jest takie właśnie naciągane, bo się sugerujemy innymi osobami. Ten mechanizm działa również w przypadku wielu sytuacji. Idzie dwóch mężczyzn, czy trzech, czy pięciu, kilku i mówię, o, jaka fajna dziewczyna. Jeżeli dwóch spośród trzech już powiedziało, że fajna, no to ja też powiem, że fajna, nie? No bo co? Będę inny? I ten mechanizm działa i działa na różne sposoby, ale w kółko chodzi o coś podobnego. Gdybyś tak miała stworzyć obraz swój wyśniony, wymarzony, jakbyś mogła stworzyć tak siebie, jakby z plasteliny. Kim byś była, co byś robiła, jak byś żyła, jak byś funkcjonowała? Wyobraź sobie siebie i namaluj, stwórz oczami wyobraźni. Kim byś była, gdyby nie było żadnych totalnie przeszkód? Stworzyć siebie jakby od początku. To jak już wiesz, masz jakiś wyśniony swój obraz, to teraz zastanów się, co stoi na przeszkodzie, aby to osiągnąć. Myślisz sobie, no tak, jakiś status społeczny, czy niski budżet, a w ogóle to nie dla mnie, tak nie mogę. Dlaczego nie, skoro tak chcę? Czasami to nie jest tak, że potrzebujemy czegoś, żeby zbudować coś. Zastanówmy się po kolei, co mamy. Bo czasami to, czego mamy, nie dostrzegamy. A skoro chcemy, coś nas ciągnie w tą stronę, aby właśnie takim kimś być, do tego nas dąży, nas ciągnie, To skądś to się wzięło. Jakoś to się ukształtowało. Jeżeli to jest taka nasza wewnętrzna, prawdziwa chęć, którą tak strasznie usilnie pragniemy wydobyć i stwierdzamy, że wtedy naprawdę będziemy móc i naprawdę będziemy funkcjonować i naprawdę będziemy czuć, że żyjemy. A na razie siedzimy tu, gdzie siedzimy, w takiej, a nie innej rzeczywistości. Ale możemy to zmienić. Jeżeli tak bardzo chcemy, jeżeli już wiemy to, to lećmy tam. Co nas powstrzymuje? Otwórzmy się. Pozwólmy sobie na to szczęście. Wróć teraz do swojego idola. Swojej osoby, którą za coś podziwiasz, obserwujesz i może chcesz być w pewien sposób podobna, czymś ci imponuje. Czy chcesz w ogóle być podobna do tej osoby? Bo może to jest po prostu bliska tobie osoba, na przykład dziadek. Podziwiasz go za to, co przeszedł, za to, że od takiego stał się taki. I wiele osiągnął, a nadal jest blisko. Że zawsze wysłucha, pomoże, kiedy może, a przede wszystkim cię wysłucha za to, że jest. Więc może czasem nie warto jest gdzieś lecieć, pędzić, rzucać to, co jest dla nas tak naprawdę wartościowe, bo inni myślą, mówią, tobie wręcz nakazują, że tędy idąc osiągniesz coś i będziesz na pewno szczęśliwa. Bo w rzeczywistości być może niekoniecznie tylko lecąc gdzieś na szczyty sławy będziesz szczęśliwa, tylko po prostu być, słuchać, być blisko, słuchać otoczenia oraz siebie, swojego wnętrza. Otwierać oczy, dostrzegać to, czego inni nie dostrzegają. Być może twój idol, czy osoba, którą podziwiasz, właśnie taki ma sposób bycia. I przy tej osobie czujesz, że możesz, że chcesz, że potrafisz. Czujesz się wysłuchana i chcesz taką osobą być. Czy coś stoi na przeszkodzie, aby taką osobą być? Czy to jest budżet? Czy to jest społeczeństwo? Czy to jest jakieś ograniczenie może wewnętrzne?
Przeanalizuj swoją taką ścieżkę, ścieżkę życia. Co miałaś, czego nie, co się udało, co może mniej, co byś zmieniła, gdybyś mogła się cofnąć. Bo to, co było, wpłynęło na to, co jest, a to, co jest teraz, wpłynie na to, co będzie. Co myślałaś wtedy, a dzięki czemu coś było może inaczej. Może nie tak, jak planowałaś, może nie tak, jak chciałaś, ale jednak stało się dobrze. Czy zawsze planowałaś? Czy byłaś czasem zła na to, że nie powodzi się tak, jak chcesz, a jednak w konsekwencji było dobrze? Czasami jest tak w życiu, że coś nas ciągnie w jakąś stronę, pomimo naszego usilnego trudu, aby iść w inną. I pchamy w inną stronę ten kamień jak syzyf i ciągle, i ciągle spadamy w dół. A coś ciągle gdzieś tam jednak wyciąga nam pomocną dłoń. I w tym być może jesteśmy dobre. Ale nie wierzymy, nie chcemy w to wierzyć. Odpychamy się rękoma i nogami, aby zrobić coś innego. A to coś innego może pochłaniać nam wiele energii i tracimy czas, a nie przynosi nam kompletnie żadnych korzyści. Ale tam jednak gdzieś ktoś mówi, że będzie fajnie i warto, i warto. Ale dla niego być może warto. A nas coś tam ciągnie, ciągnie, wyciąga nam dłoń, nie korzystamy z tego, a jak skorzystamy, jak chwycimy tą dłoń, polecimy w chmury niemalże i będziemy szczęśliwe, zadowolone, uśmiechnięte i w końcu poczujemy, że możemy, że chcemy, że robimy to, w czym jesteśmy dobre. To, na co czekałyśmy. To jest właśnie to, co chciałyśmy robić tyle czasu. Ale nie wiedziałyśmy, omijałyśmy to. I bardzo często właśnie jest tak, że omijamy, pomijamy to, co jest blisko. Ile razy miałyście taką sytuację, że chodzicie w kółko, chodzicie, chodzicie, chodzicie i się okazuje, że to przecież było tu. Jak Kubuś Puchatek wydeptujecie ścieżkę dookoła, dookoła, dookoła. I chodzicie, i chodzicie. Albo jak myślicie sobie, że coś jest w danym miejscu, bo jesteście pewne, że to tam zostawiłyście, a nie możecie tego znaleźć, bo gdzieś zaglądacie tu i tu i tu i tu, a przecież to było dokładnie tam, gdzie chciałyście, żeby to było.
Szukajcie przede wszystkim siebie. Wglądajcie w siebie. Myślcie nad tym, co wy chcecie. Czego chcecie od życia. Bo to jest wasze i od was zależy. I niech nikt nie podkopuje pod wami dołków. Wzrastajcie w swoich marzeniach. Zastanówcie się, kim wy jesteście dla siebie samych. Co znaczycie? Tego wam nikt nie odbierze. Jesteście wartościowe i każdy jest kimś. I niech każdy wie, że jest kimś, bo jest. Kto nie zagląda na mojego Insta fanpage'a, to nie wie, jak tam wejść pewnie. A w opisie znajdują się linki. Polecam, zajrzyjcie, zaglądajcie, odwiedzajcie, obserwujcie, polubiajcie, komentujcie i do zobaczenia za tydzień.